Rób to dwa razy dziennie, a szybko poczujesz różnicę. Ten punkt odpowiada za okolice kolan, stóp i bioder. Uciskaj delikatnie, zaczynając od pięty i przesuwaj w stronę palców. Wzdłuż boków stopy. To ćwiczenie, choć wygląda niepozornie, ma ogromne znaczenie dla Twoich stóp i nie tylko. Stopy są lżejsze, a chodzenie staje się dużo bardziej komfortowe. Wyrzuciłam tarkę do stóp. Jeśli masz problem z grubą i pękającą skórą na stopach, ten trik z pewnością odmieni Twoje życie. Wystarczy zwykła podpaska i pasta. Do miski wyciśnij pastę do zębów. Wiele osób nie wie, że ma ona świetne właściwości pielęgnacyjne. Następnie dodaj łyżkę sody oczyszczonej. Dzięki niej uzyskasz odpowiednią konsystencję i wzmocnisz działanie pasty. Soda działa antybakteryjnie, łagodzi stany zapalne i dodatkowo zmiękcza skórę. Gotową pastę nakładam grubą warstwą na podpaskę. Kładę na niej czystą stopę, ważne, aby pięta znajdowała się w środku i nie wystawała poza brzegi. Całość zabezpieczam skarpetką, to zapobiega przesuwaniu się kompresu i dociska pastę do skóry. Z takim opatrunkiem chodzę przez około dwie godziny. Po tym czasie zdejmuję skarpetkę i podpaskę, a stopy myję w letniej wodzie, delikatnie masując je kolistymi ruchami. Ten zabieg wykonuję raz w tygodniu. Regularne stosowanie sprawia, że skóra na piętach staje się gładka. Efekt? Stopy miękkie jak u niemowlaka. Dodaj to do miski, a efekt od razu zauważysz. Twoje stopy będą ci wdzięczne. Do małego garnka dodaj dwie łyżki suszonego oregano, które działa antybakteryjnie i przeciwgrzybiczo. Teraz wlej pięćset mililitrów wody. Zagotuj całość, a następnie przecedź napar przez sitko, aby pozbyć się ziół. Teraz dodaj sto mililitrów octu. To kluczowy składnik, który pomaga oczyścić skórę i przywrócić jej równowagę. Następnie dodaj litr ciepłej wody, aby uzyskać idealną temperaturę. Czas na kąpiel. Włóż stopy do miski i dodaj jedną łyżkę sody oczyszczonej. Zauważysz, jak mikstura zaczyna się pienić. Trzymaj stopy w kąpieli przez około piętnaście minut, aby składniki mogły dokładnie wniknąć w skórę. Twoje stopy będą czyste, odświeżone i pełne lekkości. Stosuj tę detoksykującą kąpiel regularnie, aby zadbać o zdrowie i komfort swoich stóp. Polej dłoń Coca-Colą. Pokażę Ci, co zrobić, żeby stworzyć ulubiony produkt na co dzień. Będziesz zaskoczony efektem. Weź mydło i zetrzyj całą kostkę na tarce. Przygotuj patelnię i wrzuć na nią starte mydło.
Zalej je Coca-Colą. Powinna przykryć wiórki mydła. Podgrzewaj całość na średnim ogniu, cały czas mieszając, aby mikstura się nie przypaliła. Zobaczysz, co cudownego może z tego powstać. Nigdy nie pomyślałbyś, że te składniki można mieszać razem. Gdy wszystko na patelni się rozpuści, zdejmij patelnię z ognia i przelej miksturę do szklanego pojemnika. Poczekaj kilka minut, aż miksturę ostygnie. Po tym czasie powstała mieszanka jest genialną maseczką. Nałóż na skórę i pozostaw na kilkanaście minut. Taka maseczka stymuluje krążenie krwi i nawilża. Stosuj regularnie każdego ranka lub na noc, a efekty cię mile zaskoczą. Taka domowa maseczka działa lepiej niż wiele drogeryjnych produktów. Twoja skóra będzie ci za to wdzięczna. Kamienie na blaszce włóż do piekarnika. Ten trik odmieni resztę twojego życia. Podgrzane kamienie mogą stać się najważniejszą rzeczą, jaką poznasz w tym roku. Kiedy więc będziesz na spacerze, na działce czy na polu u zaprzyjaźnionego rolnika, pozbieraj koszyk kamieni, od małych do średnich. Na każdym polu takie znajdziesz. Są dosłownie wszędzie. Są bardzo cenne. Zabierz je do domu i opłucz. Nie trzeba ich specjalnie szorować, ale możesz pozbyć się z nich większości ziemi. Następnie weź blaszkę z piekarnika i połóż na niej ciemny ręcznik, szmatkę czy pieluchę tetrową. Wyłóż uzbierane kamienie. Układaj je dowolnie. Wzięliśmy kamienie z pola, z rzek i jeziora, nie zbieram do tego triku kamieni. Wstaw blaszkę do piekarnika i podgrzej je. Kamienie mają być ciepłe, nie gorące. Na podłogę lub dywan połóż ręcznik. Połóż na nim blaszkę z kamieniami. To przenośna mata. Zdejmij skarpetki i wejdź na kamienie. Deptaj po nich przez kilka minut. To na początek. Potem stopniowo wydłużaj ten czas do kilkunastu minut dziennie. Chodzenie po ciepłych kamieniach oczyszcza organizm. Pobudza receptory wszystkich najważniejszych narządów. Z dnia na dzień deptanie po kamieniach będzie łatwiejsze, a twój organizm zdrowszy. Organizm pobudzi się do samoleczenia. To jedna z niewielu metod, które są proste, a działają na cały organizm. Osoby z bólami stawów znów zaczną chodzić. Poczują przypływ energii i odzyskają zdrowie. Nałóż kapustę na twarz, a sąsiadka zapyta, gdzie robisz zabiegi. Jednak to nie jedyne miejsce, gdzie możesz ją zastosować. Świetnie sprawdzi się także na kolano czy łokieć. Kapusta to prawdziwa skarbnica wartości, o których wiele osób nawet nie słyszało. Oderwij jeden świeży liść. To właśnie te liście mają niesamowite właściwości, które pomagają łagodzić ból i zmniejszać opuchliznę w stawach dzięki naturalnym substancjom przeciwzapalnym i witaminom. Jeśli chcesz, możesz też wykorzystać grubsze liście z dołu kapusty. Oderwij trzy większe płaty i pokrój je na plastry. Włóż je do słoika i przechowuj w lodówce. Dzięki temu zawsze będziesz mieć pod ręką naturalny środek. Gdy przyjdzie potrzeba, wyjmij kawałki i zmiel je na mniejsze części, które łatwiej się wykorzysta.
Teraz weź kawałek folii spożywczej. Odetnij odpowiedni rozmiar, wyłóż na nią kapustę i obłóż bolące miejsce. Na przykład kolano lub łokieć. To proste, a daje świetne efekty. A jeśli chcesz zadbać o skórę twarzy, z kapusty możesz przygotować naturalną maseczkę. Wystarczy, że odcedzisz sok z liści, dodasz do niego trzy łyżki mąki i dokładnie wymieszasz. Przelej całość na patelnię i gotuj na małym ogniu, aż masa zgęstnieje i będzie miała konsystencję maseczki. Nakładaj ją regularnie na twarz. Pozwól jej się wchłonąć, a twoja cera odwdzięczy się zdrowym, promiennym blaskiem. To naprawdę prosty i naturalny sposób, który warto wypróbować, jeśli chcesz poczuć ulgę i zadbać o siebie w domowym zaciszu. To lek na migrenę, o którym nie miałeś pojęcia. Sama jestem zaskoczona jego efektem. Moja babcia od zawsze mi o nim wspominała. Powtarzała, że jest najlepszy, a ja jej nie wierzyłam. Spróbowałam i się jednak przekonałam, że lepszego sposobu nie ma. Składniki, które są potrzebne do tej mikstury, na pewno masz w domu. Na samym początku uszykuj sobie dużą miskę, następnie zagotuj litr wody w czajniku, przelej gorącą wodę do miski i uszykuj pierwszy tajemniczy składnik. I jest nim musztarda. Wymieszaj ją dokładnie z wodą. Przez właściwości zawarte w gorczycy migrena powinna nam przejść. Dodaj sporą porcję imbiru. Imbir rozgrzewa, rozszerza naczynia krwionośne, dlatego często pomaga przy bólach głowy. Kolejnym składnikiem będą goździki. Ta przyprawa znana jest z właściwości uśmierzających ból, w tym ból głowy. Wrzuć garść goździków do miski. Dodaj jeszcze cynamon. Ma nie tylko właściwości przeciwgrzybicze, ale też pomaga w walce z migreną. Wszystko wymieszaj. Teraz możesz włożyć nogi do miski i się zrelaksować. Ból migrenowy powinien minąć. Szybko poczujesz ulgę. Wystarczy już dziesięć minut, aby ból głowy zmalał lub zniknął. Ja już to stosuję regularnie i polecam każdemu.